Cześć! W dzisiejszym odcinku poszukamy restauracji z najpiękniejszymi widokami na Maderze.
Rozwala głowę. No nie lubię, no.
Naprawdę jestem w szoku. Czy te lokale serwują smaczne jedzenie?
W ogóle nie mój klimat, totalnie.
Ile trzeba zapłacić za posiłek w takim miejscu? Dodatkowo pokażemy Wam darmowe, naturalne baseny i atrakcje, których nie można ominąć, zwiedzając Maderę. Zaczynamy! Dzień dobry moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku z Madery. Dla nas drugi dzień, dla Was drugi odcinek i dzisiaj będziemy ponownie eksplorować tą piękną wyspę.
Jesteśmy w miejscowości, która była po prostu po drodze i uwaga, hotel był w miarę tani. My byliśmy w, w święto, więc te ceny po prostu wywindowały, nie wiadomo jak.
Tak jest. No też nie było źle, moim zdaniem.
Tak, i ten właśnie nocleg nie był najdroższy, ale jest przepiękna ta miejscowość. Idziemy do restauracji, która tak naprawdę serwuje zwykłe śniadania, jakieś przekąski. To jest taki snack bar, ale ma bardzo ładny widok.
Tak, dosłownie sto czterdzieści metrów od tego hotelu, a jeśli chodzi o sam pokój, no to widzicie oczywiście przebitki. Jest tam taras, bardzo ładny widok na klify i morze. To chciałem dodać.
Tak, tak, ładny jest ten hotel, tak, ale było mi zimno.
Tak.
<laughs> Tylko że ja jestem maruda.
Klaudii zimno. Klaudia jest strasznym zmarzluchem, słuchajcie. Jest piękna pogoda, słońce świeci, a Klaudia mówi, mi jest zimno, Michał. Nie wiem, czy to nie jest to. Musimy sprawdzić. Okay. Zamawia się tutaj i dostajecie numerek i pani wam przynosi do stolika, ale zamówić trzeba u góry. Nie ukrywamy, że trochę czekaliśmy, ale mamy za to takie widoki i możecie tutaj zjeść naprawdę w pięknych okolicznościach.
Mm. Tak, menu nie jest skomplikowane. Kanapki, tosty, pizza, hamburger oraz właśnie te kanapki, ten zestaw.
Hamburger.
Jest to mięso, sałata, pomidor, do tego dostaliśmy majonez oraz ketchup. Jest to to pieczywko takie i tradycyjne, ichniejsze tutaj. Więc ja najpierw próbuję bez żadnych dodatków, a potem zobaczę, czy potrzebuję to ratować ketchupem, czy nie.
Tak jest. Czytaliśmy na temat tej kanapki. Jest ona tradycyjna. Jeszcze pytałem panią u góry przy zamówieniu i powiedziała, że tak, to jest tradycyjne mięso i właśnie podawane w kanapce.
Ja mam problem, słuchajcie, z tym mięsem, bo ono ma te żyłki takie. Ja nie lubię tego.
Mm.
No nie lubię, no. No trzeba lubić. Że gryziesz, gryziesz, gryziesz i nagle jakaś chrząstka, jakieś coś, co teoretycznie powinieneś zjeść, ale...
Mhm. No ale mi bardzo smakuje. Górna warstwa jest mm, polana sosem, czy, znaczy masłem czosnkowym.
Pieczywko.
Pieczywko jest z masła czosnkowego. E, Mięso też jest fajnie doprawione. No mamy sałatę pomidora, jest wszystko jest świeże, jak najbardziej.
Mhm.
No ale może faktycznie trochę jest takie zbyt ciągnące się to mięso.
Mhm.
Ktoś, oczywiście nagrywamy, ktoś mówi, o, wszystkie zwierzęta wydają odgłosy, pan y, zaczyna wiercić na dachu. Standard.
Ja muszę sobie tę kanapkę otworzyć, wyciągnąć to, czego nie chcę jeść i dopiero wtedy zjeść. Nie lubię tak robić. I nie mam przyjemności z takiego jedzenia.
Mm.
Rozumiem cię, ale dla mnie jest to chleb, więc mi bardzo smakuje.
Tak, może omlet po prostu, słuchajcie, albo przyjść na kawkę, też można.
Mhm.
Może bardziej, bo ta kanapka to dla mnie naprawdę słabizna.
Nie, mi smakuje. Dla mnie jest okej.
No i widzicie. Dobra, napawamy się widokiem i e, schodzimy sobie czterysta metrów tam, e, żeby zobaczyć, tak, plażę.
Do plaży.
Czarna plaża. Pamiętajcie, odcinek, który oglądacie, jest częścią całej serii materiałów z Madery. Koniecznie odwiedźcie nasz kanał, aby zobaczyć pozostałe odcinki, w których dowiecie się, jak zaplanować taką podróż, co warto zobaczyć, gdzie zjeść, jak przemieszczać się po wyspie i ile za to wszystko trzeba zapłacić. Każdy odcinek to gotowy plan podróży na dany dzień. Wszystkie linki do odwiedzanych przez nas miejsc znajdziecie w opisie, dlatego zachęcamy do obejrzenia całej serii. Filmy publikujemy w każdą niedzielę o dziesiątej rano. Nie przedłużamy i wracamy do odcinka.
Sugerujemy wam do tej plaży jednak pojechać autem. No bo jak sami widzicie za nami jest dość duża góra, więc będziemy się wdrapać z powrotem.
Aha, czterysta metrów, słuchajcie.
Jeszcze z wózkiem. <laughs> Jeszcze z wózkiem, ale zrobimy sobie po prostu spacerek. Dla nas to super.
A są tutaj parkingi i słuchajcie, są bezpłatne.
I dużo miejsc, tak, i dużo miejsc jest. W ogóle tego nie przewidzieliśmy.
Tak.
E, także przestroga dla was. No chyba że chcecie po prostu sobie e, zrobić spacer i trochę mięśnie nóg wytrenować.
Spacer.
No bo pod górę to będzie odczuwalne na pewno.
Na sto procent.
No ale jestem bardzo ciekaw tej plaży, bo już się zbliżamy. Zobaczymy, jak to wygląda.
Niesamowita jest Madera, ja już wam mówię dlaczego. Jak e, zerkałam sobie na ten spot, to uważałam, mówię, że o, słuchajcie, no takich, e, że ładniejsze gdzieś tam widziałam na Instagramie i mam też na liście, więc jak będziemy mieli czas i będzie pogoda, to zejdziemy. Rozwala głowę każda plaża tutaj na Maderze. Nie dziwię się, że jest bardzo dużo osób, które zajmują się e, vlogowaniem, podróżami, blogowaniem i spędzają na Maderze na przykład e, pół roku, rok, albo w ogóle chcą tu zamieszkać, bo jest przepięknie. I co plaża, to piękniejsza i fajna jest Madera dlatego, że nieważne, czy to będzie słońce, czy będzie pochmurnie, to za każdym razem widok oddaje. Wodospad, jakbyście chcieli sobie zrobić zdjęcie, czarna plaża, perfekcyjnie. Plażowanie. Jest to miejscowość, na którą jeśli będziecie nastawieni na to, żeby sobie może poleżeć na piasku, to ten piasek możecie znaleźć tu. Ale musimy się teraz wdrapać, więc...
Ciśniemy na górę. Jeśli chodzi o cenę za parking, to moi drodzy, godzina jeden euro. Także nie jest źle. E, idziemy, idziemy zobaczyć te naturalne baseny.
Tak, ważna informacja, są to baseny darmowe, ponieważ tutaj w tym, w tej miejscowości są również takie baseny płatne, a te są darmowe i wyglądają naprawdę kozacko, bo są w takich skałach.
Tak, naturalne. Zaraz zobaczycie.
No słuchajcie, tak jak wspominaliśmy, darmowe e, baseny. Widzimy, że ludzie się kąpią. No my niestety, wiecie, nie będziemy się kąpać, ale bardzo fajnie sprawdza nam się ta mata, bo tutaj e, Michał właśnie będzie chwileczkę siedział, a ja pójdę zobaczyć, co tam się dzieje. Także odpoczywamy.
Tak jest, no żeby też młodzież trochę odpoczęła.
Dokładnie. I co? Potem na kolejne punkty. Tym razem mgliście będzie chyba, co?
Potem kolejny. Mgliście będzie, tak. Gotowi jesteśmy. Remigiusz na plecach i idziemy.
W ogóle beka, jak jechaliśmy, to było widać, że ta mgła nadchodzi, nie? Jest ten punkt, faktycznie jest zawsze spowity mgłą.
Tak, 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 tak. Było na tyle pogodnie przy klifach w tej miejscowości z tymi basenami, że zastanawialiśmy się, czy tutaj w ogóle będzie mgła, no ale no to wychodzi po prostu, że nie ma takiej innej możliwości, żeby to nie było, po prostu tak jest. Bardziej tu są też chmury.
W ogóle bardzo fajny efekt tego jest, ale w ogóle spójrzcie, że tu mamy... O, tu pięknie widać. Tu mamy, idą te chmury, czyli tam jest dolina ewidentnie zawsze zachmurzona.
Tak jest.
Idziemy.
Idziemy. Moi drodzy, doczytaliśmy dokładnie w internecie. Wygląda to tak, że tu zawsze, słuchajcie, panuje mgła, a w zasadzie są to chmury. Bo, uwaga, jest to środek wyspy, ponad tysiąc metrów nad poziomem morza i w czasie, gdy na wybrzeżu panuje upał, wypychane są tutaj wiatry powietrza z nad oceanu i one się wspinają tutaj po tych zboczach gór i tym samym schładzają się i skraplają właśnie w parę wodną. No i mamy właśnie ten taki efekt, efekt mgły, bardziej chmur tak naprawdę. Idziemy, idziemy. Ale ja chciałem powiedzieć, że nie jeden film fantasy można tu nagrać, jak i również horror.
Faktycznie przygotujcie się na to, że tutaj jest dużo i końskiej kupy.
Błota? Tak.
No nie.
Jedziemy, jedziemy. Dalej, kolejka teraz będzie.
Kolejka. I to jaka, słuchajcie.
A.
A jak się pogoda zmieniła, kolejna miejscówka, moi drodzy, tym razem kolejka. Podobno bardzo stroma kolejka. Na dole plaża, widoczki, klify, więc to, co my kochamy najbardziej. Jeśli chodzi o y, samą kolejkę, to nie trzeba robić żadnej rezerwacji, e, tylko kupuje się bilecik tutaj u pana podobno gdzieś, więc szukamy.
Zrezygnowaliśmy z kolejki, ponieważ do wagonika mieści się tylko sześć osób i jest tyle osób w kolejce, że było stania spokojnie na godzinę. Plus do tego bilety sprzedają tylko i wyłącznie do szesnastej trzydzieści, Kolej, kolejka funkcjonuje do osiemnastej. No i na dole też jest kolejka, żeby wjechać, więc stracilibyśmy prawdopodobnie dwie godziny No jeszcze byśmy chcieli tam trochę zostać na tej plaży, więc pewnie z dwie i pół godziny czasu byśmy stracili tak, tylko po to, żeby spędzić trochę czasu na plaży, a niekoniecznie mm, coś więcej pokazać, bo tak naprawdę byśmy tylko tutaj zeszli na dół, no i pokazali, jak się zjeżdża tą kolejką.
Tutaj stracili.
Ale stwierdziliśmy, że wolimy sobie tutaj zostać w restauracji, wypić szybką kawę i dosłownie dziesięć minut i jeszcze coś fajnego dzisiaj zobaczyć. No trudno, odpuszczamy, ale nie chcemy tracić dwóch godzin, bo mamy jeszcze inne plany. Ale widoki, słuchajcie, do picia kawy tutaj są super. Generalnie zejście jest na taką plażę kamienistą, tą kolejką. Ale zerknąłem na plan i jeszcze mamy jeden taki taras widokowy.
Tak, taras widokowy, który jest idealny na zachód słońca, więc chodźmy.
Dojechaliśmy do następnego punktu widokowego i tak znaleźliśmy tutaj trochę na dziko, bo tu jakieś są budowy. Jest przekreślony człowieczek. Jakby nie można było tam iść. A, okej, no dobra. Czyli oni budują tu drogę, a tam jest ten punkt widokowy. No ale jest zakaz. No coś dzisiaj pechowo. No ale dobra. Takie jest życie, moi drodzy, więc jedziemy dalej. E, mamy na trasie dwie restauracje z widokiem, no bo w sumie taki jest tytuł odcinka, czyli restauracje z najpiękniejszymi widokami. I w sumie na tym chcieliśmy się bardziej skupić dzisiaj, ale to miało być przy okazji, bo też jest po drodze naszego hotelu. Więc no dobra, no trudno, jedziemy dalej po prostu do tej restauracji, która też ma widok przepiękny.
Moi drodzy, krokiety z dorsza, to chciałam powiedzieć. Mamy cytrynę, bardzo ładnie wyglądają. Ja pierwszy raz do, teraz dopiero e, patrzę na ten e, widok, bo e, wiecie, jak jest przebieranie. Tutaj trzeba wszystko pokazać. Przecież dziecko jest wymagające i słusznie ma prawo do tego. Mój ulubiony napój, jak do tej pory, na Maderze. Mogliście go zobaczyć w zeszłym odcinku, ale nie będziemy chyba dużo gadać, tylko przejdziemy do, e, do jedzenia, ale jeszcze wpadajcie na naszego Instagrama, bo najpierw muszę zrobić fotę z tym widokiem, a widok jest ładny. Szkoda, że nam trochę zaszło słońce, ale jakby była patelnia, to też byśmy marudzili, że świeci, także nie dogodzisz.
Tak, jakaś i fotka do miniaturki.
I fotka do miniaturki. Mm.
Co ty mówisz? A ja miałem takie wrażenie, że zamówiłem i mówię, no nie może to być jakoś mega turbo dobre.
Mm. Nie, jest dorsz.
Fajnie tą cytrynkę. E, trochę ziemniak, przyprawy, panierka, e, podrasowane krokiety e, rybne. E, krokiety to się nazywa? Nie. Paluszki rybne, przepraszam. Że takie przypominają w smaku, przez to, że jest ta panierka.
Aha, paluszki. W tym ci się skojarzy.
Słuchajcie, ziemniak z dorszem, tylko że w takim pierożku, krokiecie. Jestem w szoku, bo ja przyznam szczerze, że to miejsce nie wygląda trochę, że tutaj widać ząb czasu, zdecydowanie. Widok jest ładny, ale tak, tak, w ogóle nikogo nie było, jak my przyszliśmy i mieliśmy takie, że jest państwo są czynni, ale na, to na razie jest bardzo dobre.
No takie wygląda, zaraz zobaczycie ujęcie. Ja też zamawiałem to jedzenie i mówię, dobra, chodziło o, o to, żeby pokazać miejsce, które można zjeść z widokiem, ale czy będzie smacznie, to niekoniecznie. I mówię, zamów po prostu <laughs> i zobaczymy, jak będzie.
To, to, to na co masz ochotę, nie?
Tak, tak. I też się skupiliśmy na tych daniach tradycyjnych po raz kolejny, z tego względu, że nie, nie chcieliśmy zamawiać ym, sandwiczy, burgerów, bo można zamówić jakieś kanapki i tego typu rzeczy, więc odpuściliśmy.
Burgerów, no.
No spaghetti. No nie, no nie, nie, nie.
No tak, jasne.
<laughs> Dobra, próbuję.
No i dawaj.
Ale to jest smaczne.
Jest dobre.
Bardziej smakuje jak taki ziemniaczany, taki ziemniaczek e, z dodatkiem ryby.
Tak, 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 oczywiście. No to na pewno jest więcej ziemniaka niż, e, niż samej ryby, ale, ale bardzo dobre.
Mhm. Mm, i chrupiąca pan, panierka.
No.
Powiem szczerze, naprawdę jestem w szoku.
Ja w ogóle to z chęcią zjem.
O i tak. I dobrze, że jest po dwie sztuki. <laughs> I za, za, pozytywne zaskoczenie.
<laughs> Było pięć chyba.
Ja lubię. Lubię, jak takie rzeczy się dzieją.
Tak, ja w ogóle jak czytałam opinię w internecie, to jest, że to jest nieodkryta perełka, gdzie, no jak przyszłam, to mówię, no...
No tak, bo tutaj pani siedziała przy stoliku, nikogo nie było i mieliśmy takie, czy w ogóle macie otwarte? Mówię, że tak. Coś tam krzyknęła do kuchni. Widziałem to zaplecze i to tak mówię, o kurczę, czy oni to wrzucą gdzieś tam do mikrofali? Ale jest smacznie.
Ale na razie jest smacznie.
Ja z tego wszystkiego zapomniałem, że zamówiłem tuńczyka w omlecie, ale z ciekawości. Bo nie chciałem się ograniczać tylko do tej, do tej ryby z, z bananami. A tu jest jeszcze dodatkowo marakuja.
Tak, więc taka e, fajniejsza wersja tego.
Tak.
No wygląda naprawdę bardzo dobrze, więc będzie jeszcze bardziej owoc z rybą.
Tak.
No niesamowite.
Tak jest. Jedliśmy tą rybę już w poprzednim materiale, więc jeśli nie widzieliście poprzedniego materiału, to was do niego zachęcamy, odsyłamy, obejrzyjcie sobie. Tam też było trochę próbowanych dań, dużo regionalnych.
Tak, bardzo, no.
Same, same, wszystkie. Mm. Tu jest na pewno inna panierka niż tam, jak jedliśmy. Ta jest bardziej chrupiąca. Jeśli chodzi o samą rybę, to ona jest tak samo mięciutka, soczysta. Taka mięsista, można powiedzieć. Mm, czuć, czuję tą marakuję, ale ona jest tak, tak lekko polana, bardziej jest w formie takiego sosu. Spróbuję z bananem. Mam wrażenie, że jest słodsza, ale to pewnie zależy od banana, no bo to tak trochę jest.
Mhm. Tak, no może być bardziej dojrzałe, to będzie słodsze pewnie.
Tak jest, więc wydaje mi się, że po prostu troszkę inne banany i dlatego wydaje się słodsze. Tak samo dobre jak tam. Tam może mi ciut bardziej smakowała, ale jest tak samo dobra.
A, okej.
Bardziej chyba mam tak, że już wiedziałem, czego się spodziewać i nie jest, nie zaskoczył mnie ten smak, ale danie jest tak samo e, dobre i ja je wam serdecznie polecam, jak będziecie na Maderze. No jeśli chodzi o pozostałe dodatki, to fryty takie smutne, o.
Taki smutek.
Taka, taka lekka guma. No, ogórek, pomidor, sałata. Hmm, takie, takie dodatki standardowe. Ale ryba super.
Rozumiem, o co ci chodzi. W ogóle ta panierka tutaj jest minusem. Nie? Trochę jest za mocna.
Była delikatniejsza, a tu jest bardziej chrupiąca.
Mhm. Mhm. Ale dla mnie to jest póki co odkrycie na Maderze. Jest tak dobra ta ryba, że no, wszyscy rozpisywali się na blogach, czy polskich, czy zagranicznych, że ona jest przepyszna.
Tak jest.
Ja trochę miałam takie e, ryba pyszna, że ja tak nie przypadam, a tu zaskoczenie. Ale przejdźmy do omleta.
To bardziej ryba z bananem.
Tym bardziej ryba z bananem. Przejdźmy do omleta z tuńczykiem. Ja widzę, że tego tuńczyka jest tutaj bardzo dużo, więc no.
Tak, a ja widzę samo... Yy...
No co ty, pełno jest tego tuńczyka. W ogóle ten omlet jest taki...
No, na razie wzięłaś chyba samego omleta.
Nie, tu są same, bardzo wiele kawałków y, tuńczyka.
Aha, bo on jest w omlecie.
Tak.
A, okej, rozumiem. Rozumiem, dobra, dobra.
Mhm. Mm. No nie, ja się tutaj w ogóle nie zgadzam z tym smakiem. Bo jednak wiesz o tym, że jesz omlet, a omlet powinien mieć maksymalnie cebulę, pomidora i może jakąś szyneczkę. A tutaj jecie omlet z posmakiem morza. Ugh. W ogóle nie mój klimat, totalnie.
No to już preferencje.
Tak, to jest moja preferencja, bo to nie jest niesmaczne, to jest do, spoko, no dobry omlet, ale, ale no nie, nie łączy mi się to w głowie, to połączenie. Nie, nie, nie. Dajcie znać, czy jecie omlety z rybami, bo ja nie.
O kurde. Ja bym to powiedział, że do omleta wpadły szprotki. Już machnęliście ręką i mówicie, dobra, można zjeść. Nieciekawe, nieciekawe, ale to danie polecamy.
Tak, krokiety i to.
Tak jest.
I widok.
I widok.
I piciu.
I picie.
Dobra.
trzydzieści pięć euro zapłaciliśmy za te wszystkie dania plus napoje. I moi drodzy, zmierzamy już do hotelu, więc zobaczycie go w następnym materiale. To już tradycja po prostu będzie tych odcinków z Madery, że zawsze do hotelu, do którego jeździmy, rozpoczynamy odcinek kolejny i tam wam pokazujemy, ile zapłaciliśmy i jak wyglądał. No i dajcie nam znać, co myślicie o tych widokach dzisiaj. Najlepsza restauracja, bo ja mam swojego faworyta.
Pierwsza.
Pierwsza, ta na siadanie.
Tak. Ta na śniadanie, tak, tak, tam na sto procent.
To tak jest.
Jeśli chodzi o jedzenie, to ono jest troszkę słabsze niż w tych takich restauracjach, które są w mniej urokliwych miejscach, ale takie jest, taka jest cena.
Tak.
Taki był też e, temat tego odcinka, także e, tyle.
Dokładnie.
Widzicie oczywiście podsumowanie, ile łącznie wydaliśmy.
Dokładnie.
No i my jedziemy już, nie?
Dokładnie. Jedziemy do hotelu, także do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć.